Witam serdecznie w kolejnym y, śniadaniowym odcinku Ostrej Jazdy po patelniach. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak robię jajecznicę. Moja jajecznica będzie y, na boczku, z odrobiną cebuli, y, pomidorków i sera. Najpierw tutaj kroję sobie boczek w takie mniejsze kawałki. Y, Tutaj mam jeszcze sześć jajek. Jajka koniecznie, znaczy koniecznie, najlepiej wiejskie w moim przypadku to są jajka od szczęśliwych kurek. Tutaj mam y, jeszcze kilka pomidorów koktajlowych pokrojonych w ćwiartki, y, pół dużej cebuli i jeszcze <clears throat> kawałek y, startego sera. No cóż, wszystko pokrojone, przystępujemy do pracy. Najpierw bierzemy nasze jajka i musimy je rozkłócić. Przedtem trzeba je posolić. To już tam wedle uznania, ile kto lubi. I popieprzyć. O, mój piesek coś się tam bulwersuje z tyłu. No i musimy to porządnie roztrzepać. I teraz na patelnię wrzucam sobie kawałeczek masełka i boczek, który wcześniej pokroiłem. I muszę to wszystko chwilę podsmażyć, tak żeby boczek się wytopił. W czasie, gdy boczek tutaj nam ładnie skwierczy, opowiem coś jeszcze o patelni, na której go właśnie smażę, ponieważ było sporo zapytań z waszej strony po, po moim ostatnim filmie, gdzie używałem właśnie tej patelni. Pytaliście, co to za patelnia, jak się nazywają i gdzie to można kupić. Więc odpowiadam. Patelnia nazywa się Stonewell.
Sprzedawane one są w takich kompletach po trzy sztuki różnej wielkości z pokrywkami szklanymi. A kupić je można w telezakupach Mango, o dziwo. Mi ten sklep zawsze kojarzył się z jakimś tam badziewiem za kosmiczne pieniądze. A tu proszę, jaka niespodzianka. Naprawdę dobry produkt za nieduże pieniądze. Jak widzicie, dorzuciłem tutaj już na patelnię cebulkę i smażę ją tak, żeby się ładnie zeszkliła. I kolejnym etapem będzie teraz dorzucenie pomidorków. Ja tu mam pomidory koktajlowe pokrojone w ćwiartki, ale równie dobrze może to być normalny pomidor, jakoś tam pokrojony w kawałki. I smażymy tak długo, żeby pomidorek się, żeby pomidorki po prostu nam zmiękły i tak się trochę rozpadły. Pomidorki już się rozleciały. Do takiej jajecznicy możecie dodać również pieczarek na przykład, albo jakichś grzybków z kurkami. Bardzo fajnie by to się sprawdziło. No ale cóż. Ja akurat nie mam żadnych grzybów, także zrobię bez. Teraz na patelnię wlewam rozkłócone wcześniej jajka i wsypię jeszcze trochę żółtego, startego sera. O. No i cóż, i teraz musimy to mieszać, aż się usmaży. Zwiększam ogień pod patelnią i mieszam. Moja jajecznica jest już prawie gotowa. Ja nie lubię po prostu mocno ściętej jajecznicy. Na koniec, tak bardziej dla ozdoby, sypnę tutaj jeszcze trochę szczypiorku, bądź raczej zielonej cebulki. Jeszcze raz zamieszam i nakładam. Za chwilę zobaczycie jajecznicę na zdjęciu. No cóż, życzę Wam smacznego.